Czy Pana zdaniem właśnie polityka historyczna może pomóc w sklejaniu tej naszej podzielonej wspólnoty w tej chwili?
W jakimś sensie tak, aczkolwiek w jakimś sensie będzie również prowadziła do podziałów i trzeba mieć tego świadomość, tak? Że ci, którzy są potomkami zdrajców, nigdy nie będą chcieli przyznać tego, że są potomkami zdrajców. I oni będą walczyli z prawdą historyczną. Tak jak powiedziałem, miejmy tego świadomość, że dzisiaj dzieci i wnuki zdrajców Rzeczypospolitej, którzy tutaj walczyli o utrzymanie sowieckiej dominacji nad Polską, zajmują wiele eksponowanych stanowisk w różnych miejscach. W biznesie, w mediach, w różnych wpływowych miejscach. Oni nigdy nie będą się chcieli zgodzić na to, żeby prawda o, o wyczynach ich ojców, dziadków i pradziadków zdominowała polską narrację historyczną. Będą zawsze przeciwko temu walczyli. I, I w tym znaczeniu tej jedności nie będziemy mieli, nie będziemy mieli nigdy. Natomiast Polska jako taka, jako generalnie społeczeństwo powinna, i, ma, i wierzę w to głęboko, że jest zjednoczona w tym, co najważniejsze, w tym, że niezwykle ważne było odzyskanie niepodległości w osiemnastym roku, że obrona nie tylko Polski, ale Europy przed Sowietami w dwudziestym roku, Bitwa Warszawska, to był wielki, ogromny sukces polskiego oręża, czyn polskiego bohaterstwa, że budowanie drugiej Rzeczypospolitej, Centralny Okręg Przemysłowy, Gdynia, to są wielkie zasługi i to jest to, z czego my jako Polacy nie tylko możemy, ale powinniśmy być dumni. I o tym mówmy, o tym na pewno możemy mówić razem. Potem mieliśmy momenty, rzeczywiście patrząc na naszą dzisiejszą historię i jej i reminiscencję, bardzo, bardzo trudne. Ale kiedy mówimy na przykład o ojcach niepodległości, o Dmowskim, o Witosie, o Paderewskim, o, o Piłsudskim przede wszystkim, prawda? To pamiętając o tym, że były wśród nich ogromne podziały ideologiczne, spory i gigantyczne konflikty, pamiętajmy, że oni wszyscy byli ojcami niepodległości. Oni tej niepodległości chcieli. Oni mieli różne wizje polskiego państwa, ale wszyscy wiedzieli jedno, że chcemy państwa naszego, niepodległego, w którym sami będziemy o sobie decydowali. I to był z całą pewnością, i wierzę w to głęboko, że do dzisiaj jest, ten absolutnie element wspólny. Jeżeli mówimy o rzeczach, gdzie budujemy wspólnotę, jeżeli mówimy o jedności, to na pewno jesteśmy jednością, jeżeli chodzi o kwestię niepodległości, suwerenności, tego, co dla nas najważniejsze, żebyśmy sami mogli o sobie dyskutować, a potem już będziemy się spierali, a potem będziemy dyskutowali, a jakie ma być oblicze tego państwa, a czy ono ma być bardziej takie, czy ono ma być, czy ono ma być bardziej liberalne, czy ono ma być bardziej socjalne, czy biednemu należy się pomoc, czy też każdy sam o sobie decyduje i w związku z tym, jeżeli biedny jest, to niech sobie będzie biedny i najwyżej umrze z głodu, ale y, tylko ci, którzy umieją się zrealizować, mogą, mogą liczyć na sukces i każdy wszystko sobie sam zawdzięcza.
Ja jestem akurat zwolennikiem jednak państwa opiekuńczego. Ja jestem jednak zwolennikiem państwa, które jest państwem społecznej gospodarki rynkowej, czyli takiej, która jest ukształtowana zgodnie z wartościami chrześcijańskimi, gdzie zwraca się uwagę, gdzie jest obowiązek wsparcia dla tych, którzy sobie nie radzą, gdzie, gdzie jest ten obowiązek także i tej przysłowiowej jałmużny, tak, dla najbiedniejszych, ale gdzie każdy człowiek zasługuje na to, żeby go dostrzec, gdzie państwo ma obowiązek walki o wyrównywanie, o wyrównywanie szans. Ktoś może mieć inny pogląd, ale wierzę w to, że obydwaj będziemy chcieli tego, żeby Polska była państwem wolnym, suwerennym, niepodległym i żebyśmy to my, jako Polacy, mogli decydować o tym, jaki będziemy mieli w naszym kraju ustrój, a nie żeby ktoś nam go narzucał.